Supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get.
And we will end your week just like a Sunday.
Siemanko wszystkim w kolejnym odcineczku z Top World razem z Kazubkiem.
Cześć.
U nas, jak widzicie, wylądowała na asfalcie Porsche 911 GT2. Ten samochód został wyprodukowany, znaczy pierwsze odsłonięcie jego było w 2000 roku w północnej Ameryce. Został on produkowany w latach 2001-2005. Jak widzicie, w Need for Speedzie jest w dwóch wersjach. Ja już mam pomalowaną, a Kazubek ma taką jak ze sklepu, salonówkę. Trochę bardziej pokażę, jak on wygląda z jego strony.
Tak.
Jest ona żółta. W grze są dostępne dwie wersje, żółta i szara. Żółta jest to wersja za IGC, dostępna za 1 850 000 IGC, no i szara za prawie 3000 boostów, dokładnie 2700. Jak kupujemy ten samochód, jest on na klasie A z tak ogólną klasyfikacją 660, prędkością maksymalną 601, przyspieszeniem 813, prowadzeniem na 567.
A.
Tak myślę, że samochód jest warty uwagi, bo jest jednym chyba z najlepszych na klasie A, jak go dobrze podtuningujemy. Jego nitro i przyspieszenie jest, można powiedzieć, że bardzo dobre, bo osiąga dość dużo, daje nam dość dużo przyspieszenia, jak i ma dobre prowadzenie ten samochód. I nadaje się jak najbardziej na ucieczki drużynowe. Dlaczego? Ponieważ jest skrętny i bez problemu możemy się nim przecisnąć między blokadami różnymi i uciekaniem przed różnymi radiowozami, tymi policyjnymi, już nie pamiętam ich nazwy. Co tu jeszcze powiedzieć? No, ma napęd na tył, plusy i minusy i 3,6 litra silnik pod maską. No, jest dość w miarę. Ja go przedstawię teraz, jak wygląda. Kazubek tu sobie podriftuje, żebym mógł coś więcej powiedzieć o tym samochodzie. U mnie wygląda on mniej więcej tak. Jest tego pomalowany i chyba trochę bodykitu na niego założyłem, ale zobaczymy. Warsztat, a umiejętności niepotrzebnie wchodziłem, bo nie mam nic, jest puściutko, żeby nie było. Nie we wszystkich samochodach, ale w tym akurat mam. Warsztat z częściami. O, ale długo się ładuje. No, jak zwykle.
Dawno w ogóle nie było tej serii, nie? Długa przerwa.
Oj tak, masakra.
<laughs> O, jak
W ogóle nic nowego nie dodali. Co oni z tą grą robią, to ja nie wiem.
<laughs> dodali.
Opierdzielają się.
Dwie rotacje były, przez ten czas nie graliśmy. Jak widzicie, ja mam założone aluski, neonki, szybki, obniżenie i tablicę.
No chyba.
Teraz pokażę ten samochód, jak wygląda. To jest na oryginalnym bodykicie. Jak założymy bodykita najdroższego. Wow, podoba mi się. No ale 2300 to jest troszeczkę ceny. Założymy tego... O, fajne wydechy ma. Ale nie. Założymy tego droższego, tak. Spoilerek zamontujemy najdroższy. Znaczy chromowy będzie lepiej wyglądał. Załóżmy ten. I maseczkę możemy, mamy dwie do wyboru. Taką. I cholera, nie mogę złapać. Taką. Ta pierwsza mi się wydaje lepsza. Aluski najdroższe wrzucimy. Wow, fuck. Jaki wypas, nie? Czerwone neonki wrzućmy. I tak jak teraz by mogła wyglądać, nie? Tylko trochę drogo. <laughs> Ogólnie by to kosztowało, no, 4000 boostów. Tak więc to nie jest na moją kieszeń przynajmniej teraz w Need for Speedzie. Tak u mnie ona wygląda. Jest ona na serii. Nie jest nic tuningowane, tak więc co tu jeszcze pokazać? Tuningu coś możemy pokazać? Nie, jeszcze pokażę, że nie mam żadnych części zamontowanych. Puściutka jest, tak jak mówiłem, 660. W magazynie mamy jakieś części? Mamy, coś by można było wrzucić, ale nie. Przetestujemy go na podstawce, tak żeby można było ją dobrze zaprezentować. Dobra. Wychodzimy na jazdę próbną i ustawiamy się na linii startu. W tym momencie powinna się pokazać nam mapka wyścigu. To startujemy. Dobra, Kazubek, mógłbyś wyrazić opinię na temat tego samochodu?
Oczywiście, że tak. Zawsze uważałem napędy. <laughs> Zawsze uważałem samochody napędem na tył, że są bardzo agresywne. Ale Porsche zmieniło mój punkt widzenia. Bo bardzo przyjemnie się go prowadzi na drodze.
Z tym się zgodzę, bo naprawdę ten samochód świetnie się sprawuje na drodze i tak jak samo nitro jest bardzo mocne i daje dużo nam do myślenia na drodze. Fuck! Pomału jadę.
Jedziesz?
Zrobiłem małego dzwona, ale to było na mały plus, bo mnie zwolniło, żebym mógł teraz ładnie zakręty pokonać, więc uznajmy to, że jest ok.
Tak byś redukcję przeprowadził, tak.
No, więc jest na razie ok, dajemy sobie radę. No, malutkim dzwonem każdy będzie widział mniej więcej, jak ten samochód się sprawuje, więc myślę, że
Również zauważyłem bardzo ciekawą rzecz przy tym samochodzie.
No, dawaj.
Wlew paliwa znajduje się z przodu, przed drzwiami.
<laughs> Wiesz, żeby tankujący nie miał daleko do wlewu, nie?
<laughs> Też tak można. Na pewno konstruktorzy wyszli z założenia, że braknie miejsca z tyłu.
Na pewno. What the fuck, ile tu tych samochodów jeździ dzisiaj, ej. Chyba zwiększyli ruchliwość na tej drodze, ej. Na tych drogach.
Nie no, dawno też nie graliśmy, zauważysz, spora przerwa była.
No, bardzo sporawa była, więc...
Ale przez ten czas nic nawet takiego nowego nie dodali. Właśnie jestem bardzo niezadowolony z tego powodu.
Dwie rotacje były <laughs> przez ten czas.
No wiesz, no rotacje samochodów, a znowu jakieś nowe wyścigi czy coś, a oni faktycznie się nie biorą za tą produkcję.
Bo wiesz, nawet im płacą za to, jak nic nie robią, nie?
No to prawda.
Dobra, udało mi się dojechać na metę. Zobaczymy, jaki czas będzie miał ten samochodzik potem. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Co prawda mieliśmy małego crasha, ale no bywa, no i tak musiałbym zwolnić, tak i tak. Jest to otwarty świat, więc to nie jest wyścig, z tego powodu, że wyścigi się zmieniają i byśmy nie mogli nagrywać na tych samych wyścigach, więc to było właśnie takie porównanie, test samochodu Porsche GT2. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli to, zapraszam na następne odcinki, tak więc wszystkim cześć i czołem, do zobaczenia w następnym teście. Na razie.
Cześć.